Hej, hej, cześć, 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 witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym, mam nadzieję, energicznym odcinku. Z tej strony Kaf i mam dla was dwie niespodzianki. Pierwsza niespodzianka. Tam, dam, dam, dam. Cześć, to ja! Od dzisiaj postaram się być trochę więcej na kamerkach. Mam dla was drugą niespodziankę. Zobaczmy, co mamy w domku. Halo?
Witam. <laughs>
<laughs> Cześć, to jest Oliviainavoid, to jest ta słynna, znana streamerka z Twitcha. Witaj, Oliwio, dzisiaj będziesz mi pomagać. W końcu się ogarnęliśmy, w końcu nagramy razem coś.
W końcu.
To wcale nie jest tak, że już raz wysadziłaś mi całą mapę, ale <clears throat> dobrze, opowiedz może dzisiaj, co jest w planach do roboty?
Dobra, plan jest taki. Ogólnie zaplanowaliśmy sobie wcześniej, co będziemy tutaj robić i będziemy robić piękną świątynię Dyrta, magazyny i w ogóle tu będzie wielka metropolia. A co do wysadzenia, to ja nic nie wysadzałam.
Mhm.
I tak, będziemy robić poziomy. I dalej, nie wiem, na pewno będziemy to upiększyć, bo według mnie no, to tak lipnie to wygląda. <laughs>
Dokładnie, to my tak naprawdę gadaliśmy i mamy już zaplanowane co nieco. Ja zabieram się za magazyny. To ja będę na początku, przygotuję sobie moje miejsce do kraftowania wszystkich mi potrzebnych rzeczy. A, i wydobyliśmy trochę dyrta, więc trochę go mamy. Przygotowana druga skrzynia, ale się chyba nie przyda. To co, do roboty, nie?
Wydaje mi się, że się przyda.
Myślisz? A, swoją drogą, kolejna rzecz.
Wydaje mi się, że się skrzynia przyda.
Zwierzęta mi się narespiły, to też zdążyliście już chyba zauważyć. Wcześniej zwierząt nie było, a dziś już są. <sighs> Co to za życie?
O Jezu, jajko mam. <laughs> Nie wiem, skąd mi się to jajko wzięło, tak idę do jajko. Jak bardzo chcesz, żebym ci to powiększyła? Bardzo.
No, postaraj się, żeby to było jak największe, mi się wydaje, nie? Szkoda, że owiec jeszcze nie mamy. Nad tym najbardziej ubolewam.
Była jedna, ale spadła.
Sama?
Tak.
Mhm. No niech będzie.
Ja jej nie zwaliłam, ale ona spadła, ja ją widziałam i już nie było czasu, żeby ją ratować. Naprawdę.
No dobra, niech będzie. Uff, trzeba będzie zrobić w ogóle koblarkę w końcu chyba jakąś, bo póki co palę naszego dyrta.
Ty już dawno o niej mówiłeś. Chyba.
Tak, no bo to kiedyś trzeba ją w końcu zrobić, nie? To więc Olivia in the Void, powiedz mi, co ty teraz budujesz?
No tak, bo ile będziemy tego... Powiększam platformę.
Mm.
Trzeba ją trochę poszerzyć, bo tak.
Bo tak.
No i trochę robię tutaj zielono, więc fajnie, fajnie.
Mhm. Ogólnie, tak jak mówiłem, zamysł jest taki. Tutaj, tam gdzie jest nasz nieskończony dyrt, tam będzie nasza świątynia dyrta. I stamtąd będziemy pozyskiwać dyrta. Może sobie zatrudnimy takiego małego faceta, który wybucha co chwilę, jest niezniszczalny i no, zamkniemy go w kole, w pudełku z obsydianu i zrobimy tak, żeby on nam go kopał w nieskończoność samemu. Dobry pomysł?
Ciekawe, ciekawe.
Dobra. A oprócz tego tutaj przed tym naszą świątynią zrobimy sobie bazary. I tu będziemy chcieli trzymać nasze NPC. I od tego bazaru będzie ścieżki w każdą stronę, różne ulice sobie zrobimy. Nie, Oliwia?
Oczywiście.
Tak. I nasze to wszystko będzie się powiększało. Planujemy pierwsze piętro będzie naszym widowiskowym królestwem. Pod spodem zrobimy sobie może jakieś farmy, inne takie, wiecie, kanały. Ty, w sumie, jak gdyby tak starać się nie żeby to było działało, tylko żeby świetnie wyglądało. Właśnie różne takie farmy, ścieki pod spodem. To jest dopiero pomysł, nie?
Ścieki.
No ta, no każde miasto musi mieć ścieki. I zejście do ścieków. I podziemne farmy i inne takie.
Zastanawiam się, jak długo będzie trwała ta seria, skoro chcesz zrobić aż tak metropolię.
Nie wiem, po prostu daję sobie jakieś pomysły, żeby mieć co na przyszłość robić. Jak się robiło cutting?
No okej.
Coś chcę skraftować.
W ogóle jak ja chcesz w końcu to ogrodzenie, bo nie dogadaliśmy się w tej kwestii.
Ale jakie ogrodzenia? No nie wiem, ty robisz w końcu, ozdabiasz, nie? Muszę na chwilę wygooglować coś.
No Boże.
Cutting Stone Minecraft, żeby bardziej zaoszczędzić, bo będę teraz kroić dużo bloków. Będę musiał skraftować takiego jednego... Okej, już wiem. Potrzebuję żelaza.
O Boże, spadłabym.
Ostrożnie, nie umieraj nam tu.
Wiesz, co jest w tym wszystkim najgorsze?
Mhm.
Że ja się boję, że zaraz we mnie jakiś szkielet tutaj strzeli i spadnę.
No jesteś w miarę zabezpieczona, tak mi się przynajmniej wydaje.
Bo wcześniej we mnie strzelali jakoś.
Mhm. O, mam cegły. I teraz, słuchaj, to będzie tak. <clears throat> Na środku robimy magazyn. Tak? Taki jest plan?
Mhm.
Jak to chcę zrobić? Może trochę tutaj na boku. O, od tamtej strony. Tu będą masa różnych skrzyń będzie, z których będziemy sobie czerpać.
W końcu magazyn.
Dokładnie.
O Boże, skończył mi się dirt.
Ja tutaj taki design będę teraz robić.
Kiedy ty tutaj wyjąłeś te piecyki, to nasza chatka wygląda, jakby się psuła.
Nie, piękny jest, daj spokój. Co ty, kobieto, dogadasz?
No, może taki dziur. Nawet jak zamkniesz drzwi, możesz wejść do domku.
Spoko, zamieszkamy zaraz na bazarze, no, buduję nam. Taki ładny.
Bazar.
Na łazarskim rejonie będą bazary.
Ogólnie to...
Swoją... Mhm.
No mów.
No, opowiedz coś o sobie, no co tam miałaś ogólnie?
W sensie chciałam zapytać, na ile odcinków przewidujesz całą serię z One Blocka?
Nie wiem. Dopóki nie wymyślę czegoś lepszego, na przykład Lola, Warframe'a i takie tam. Za blisko. <clears throat> Właśnie, a propos innych gier. No, a ty co tam u siebie streamujesz na swoich streamach? Powiedz coś o sobie.
Miałam w planach dzisiaj zrobić streama z Lola bądź Warframe'a, ale nie wiem.
Mhm.
To zależy, muszę się skontaktować z ludźmi. Ostatnio ktoś do mnie nawet napisał na priv, żebym zrobiła streama tego i tego. No. Do mnie jakaś dziewczyna napisała i chciała, żebym zrobiła Simsy. <laughs>
O, jak chcesz, mogę ci pomóc ogarnąć Simsy. Bardzo dobrze się składa. Co, chcesz serię z Simsów?
Nie chcę robić serii z Simsów. Myślałam, żeby zacząć streamować Valoranta. Ale do tego potrzebuję dobrego internetu. Valorant się przyjmuje i jest hype. Przecież kiedyś był większy. Ale według mnie Valorant fajna gra. Polecam. Może się kiedyś przerzucisz.
Nie wiem, nie chce mi się. Ja to jestem graczem prędzej Lola. Albo Minecrafta. Ale dużo surowców będziemy potrzebowali na to, wiesz o tym? Ale za to jak skończymy, jakie piękne magazyny będą.
Zdaję sobie z tego sprawę naprawdę. Ciach.
I ty miałaś tutaj budować platformę, czy planowałaś jakąś zagrodę zrobić? Może dla zwierząt?
Nie tylko zwierząt, ja chciałam całość ogrodzić.
Aha, cały ten teren ogrodzić.
Tylko no, tak, cały teren.
No dobra.
Taki był plan.
Ja się spodziewałem, że mówiłaś, zagrodę zrobię. No dobra, dla zwierząt, dla krów może być. Dziewczyna ze wsi, no to zrobi.
Nie, nie, nie. <laughs>
Się zna chyba, nie?
Niech one sobie chodzą, co nie, ale żeby po prostu nic nie wypadło.
Mhm.
Tak jak ten pająk.
Nic nie wypada. Mhm.
Teraz patrzę sobie, pająk tańcuje. No ja tam muszę wejść, ja tam czuję, że ja tam muszę wejść. A ja boję się, że zginę.
Właśnie, trzeba coś zrobić z naszą tą farmą zwierzaków, bo jak nie, to naprawdę może być lipnie. Niebezpiecznie. Słuchaj, słuchaj, źle to robisz, źle to robisz. Ja ci pokażę. Patrz, podchodzisz tu, podchodzi gościu, nie?
Czekaj.
Atakujesz i uciekasz. Atakujesz i uciekasz.
W sensie ten, bo...
A pająk ci tutaj nie podejdzie.
Bo...
Się zablokował chłopak.
No właśnie tak...
No i tyle.
Mi szkoda było przez chwilę.
Zostań tu.
<laughs> Pasuje.
Pasuje. Ty, kurczak nam się zrespił. Od kiedy go mamy?
Mówiłam ci wcześniej o kurczak.
Nie zwróciłem uwagi.
Koń na gilotynę wchodzi. Nie wiem, czy to dobry znak. <laughs> Chyba nie.
Już chce być przerobione na mięso.
<laughs>
Jak zwierzęta.
O Boże. Dobra, powiększyłam to.
Aszka w lolu.
O Boże. O. Nogi sobie połamałeś chyba tam.
Now everyone will be know about your ash animal.
No nieważne. Animal.
Mhm.
Będą montowane odcinki z Lola?
Może. Jak będzie mi się chciało montować, bo montowanie to jest jakaś katastrofa.
Może. Jaka katastrofa, o czym ty facet mówisz?
Możemy zrobić, nie wiem, jak nagram, to sobie zacznę zapisywać na kartce najlepsze momenty, że o, ale ugrałem w tej i w tej minucie. To może pojawią się jakieś montowane filmy? Kto wie. W ogóle farmą mogłabyś się trochę zająć, kobiety się lepiej znają chyba na farmach, nie? Znasz się lepiej na farmach?
Zaraz. Nie.
<sighs> Jaki ja mam z ciebie użytek?
Dobra. Stwierdziłam, że zajmę się... Żaden. Stwierdziłam, że zajmę się drzewkami, ale jak zobaczyłam, że tam są takie same duże, to mi się odechciało.
Mhm. Ty, jak się robiło w ogóle obramowanie do... Czekaj, ja wszystko przerobiłem na chleb, serio? No wiesz, może sianka?
Nie.
Nie? Ani trochę? Nawet dwóch?
Nie.
To czemu niszczysz prawie urośnięte? One jeszcze nie urosły.
Jak nie urosły, jak urosły?
Fajnie byłoby te...
Te żółte.
To jest... A, no to masz sianko, to weź te dwie krowy.
Ja nie mam sianka.
Co ty robisz?
Ej, bym się zlagowało. Ja nie dostaję sianka z tego. Czuję się oszukana.
No bo to jeszcze nie urosło na maksa. Nie znasz się? Jezus, dobra. Idę zabić jeszcze jedną niepotrzebną krowę. Ja potrzebuję, już co, planuję zrobić tabliczki. No i fajnie, nie dała mi skóry. Skąd ogarnąć skórę? Z koni.
Krowy.
No i pięknie, mam dwie skóry, no tak to się robi.
Dobra, robię ogrodzenie.
Teraz wszyscy na mnie pewno krzyczą, Jezus, zabić konia dla skóry.
Tylko nie wiem jeszcze jak. Powiedz mi,
Słucham, co powiedz?
czy chcesz takie ogrodzenie z cegieł?
Można coś ogarnąć, nie? Dobra, jak my planujemy te nasze magazyny?
Dobra.
Powiedz mi, bo ja chcę, żeby one były może na otwartym powietrzu, może potem zabudujemy jakieś fajne zadaszenie, ale póki co, o, coś takiego, jak tutaj, zrobimy sobie i każda tabliczka będzie miała, wiesz, każdy tutaj skrzynia będzie miała jakby swoje oznakowanie. I jak my planujemy to oznakowywać? Nie masz kompletnie pojęcia, prawda?
Nie mam pojęcia.
Tak jak ja. Nie przygotowałem się do tego. Ej, ale za to można sobie poskakać fajnie. <sighs>
Mamy dwa jajka. Nie wiem, czy to cokolwiek zmieniło, ale mamy dwa jajka.
Ale mamy dwa jajka. Nasza świątynia dyrta, myślę, że te skrzynie tutaj niech pozostaną z dyrtem. Weź ty trochę to segreguj. Weź, ej Jezus, bierzesz od końca, a nie od początku.
Ja wiem.
Czemu ty...
<laughs>
Patrz, o, tu. Bierzesz i oddajesz, bierz od dołu.
Dobra, nie układaj tego. Cii.
Jakby ktoś nie wiedział, to shiftem trzymając można sobie przerzucać ze skrzyni do skrzyni. Dobra. I może jeszcze... O, beczki, beczki. Jak się robiło beczki? Masz jakieś pojęcie?
Nie pamiętam.
Ja chyba... Tak, już wiem.
A ty chyba też nie.
I w beczkach będziemy sobie trzymać żarełko.
Dobra. Piecyki mi zabrałeś. No, gdzie są piece?
Piece? Czekaj, już kładę. Wiesz, ja to tak designuję teraz, nie?
Aha, no.
Żeby to wszystko fajnie wyglądało. Raz, dwa.
Weź tam coś wsadź, bo ja chcę przepalić.
Nie masz drewna? Proszę bardzo. A ogólnie jakbyś chciała przerabiać i więcej mieć kamienia ze stone'a, nie?
Przepalić.
Tego przepalonego, to chodź tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tutaj jest ta maszynka po to, żeby więcej zaoszczędzić.
O Jezu.
Że jak użyjesz sobie tego, żeby ciąć kamienie, albo zmieniać je w inne rzeczy, na przykład cegły, to będziesz miała więcej cegieł. Albo jakbyś miała robić płytki, półpłytki, albo schody. Korzystaj z tego. Po to to jest, żeby oszczędzało nam kamień. Ok?
Aha, czyli jak mi się przepali, to mogę tam po prostu wsadzić.
Mhm.
Okej.
Dobra, ja jeszcze sobie sprawdzę, jak zrobić lawę.
Ja tyle w Minecrafcie nie siedzę. Się nie znam.
O mój Boże.
Co?
Potrzebujemy gravelu. Jak się robiło gravel?
Boże, te twoje receptury. Czekaj.
Ta sam.
Zaraz to sobie spójrzmy.
Sam je robiłem, prawie zapomniałem.
Dwa koble i dwa derty. Tak, na ukos. Od siebie.
Mhm, już mam. Przy okazji zrobimy sobie świątynię Dirta i świątynię kamienia. My to świątynię mamy.
Nie mam aż tyle kamienia.
Jeszcze nie. Kwestia czasu.
Koblarkę rób.
Zrobi się w swoim czasie. Właśnie, w sumie to teraz robię lawę, nie? Żeby mieć kobla. Dla mnie, według mnie, słuchaj, jaki jest ogólny plan? Żeby nam wszystko mieć łatwiejszy dostęp do surowców. Potrzebujemy zrobić wioskę villagerów. Wioskę villagerów, żeby mieć, potrzebujemy villagera. Żeby mieć villagera, potrzebuje się zrespić zombiak, który no, będzie zombiakiem villagerem. Żeby on nam nie zniknął, fajnie byłoby wyłowić z wody name taga, żeby móc go nazwać. Wtedy nam nie zniknie. Potem idziemy, otwieramy portal do Netheru, szukamy blazów, zabijamy blazy, robimy potki, rzucamy w potkę osłabienia w zombiaka. Potem się go leczy chyba złotym jabłkiem i się staje zwyczajnym villagerem. Robimy tak dwa razy, bo potrzebujemy dwóch villagerów. I wtedy robi nam się fajna wioska i jesteśmy ustawieni do końca życia. To jest plan. Ile z tego zrozumiałaś?
Wiesz, rozumiem jak najbardziej wszystko to, co do mnie mówisz, ale wiesz, ile się nam z tym zejdzie?
Tak.
Wiesz o tym?
Mhm. O mój Boże, potrzebuję dużo, dużo gravelu.
Jesus.
Czekaj, to gravel zmieniało się w... A, ja to przetapiałem. Dobra, potrzebuję desek. Bo my mamy coś takiego, że chyba, jak dobrze pamiętam, gravel przetapiamy, dostajemy żelazo. Nuggety. Ja skorzystam z tych naszych piecyków.
Powiedz mi, my chcemy ogrodzenie, że tak ogrodzenie, ogrodzenie.
I tak będziemy to rozbudowywać. Co ty robisz?
To jest,
Ale dźwięki.
nie wiem, śmieszne, nie?
Mhm. A, w razie czego żarcie spróbujmy już przechowywać w tych beczkach, nie? To są beczki od żarcia.
Okej.
No to śmieszne dźwięki wydaje.
Mhm.
Takie, fajne, fajne.
Ale ja ładną ścianę robię, ale jestem z niej zadowolony. Nie wiem jeszcze po co, ale jest. Człowiek czuje się bezpieczniejszy, gdy ma zamknięte tereny.
I tak nas tutaj nic nie napadnie.
I jeszcze. Weź no się posuń.
Nikt to jeszcze.
Dziękuję.
Nie.
Okej. Mhm. Nie czujesz się od razu bezpieczniejsza?
Nie wiem, co zrobiłeś. Muszę zobaczyć.
Nie no, ja się czuję od razu bezpieczniejszy, daj spokój.
Z tymi ścianami na środku naszej posesji.
Mhm. To będzie taki mini magazyn.
Ładnie to wygląda.
Właśnie nie wiem, wiesz co, robiłem tak trochę na odwal się, a potem pomyślałem, ej, ja zrobię design.
Udało ci się.
Bo czasami design właśnie w ten sposób powstaje. Człowiek robi coś na odwal się, okazuje się, że jest fajne. Dobra, nie mam więcej. Ty przetapiasz bruk?
Tak.
Dobra. 7 sztabek. Zabraknie, jeszcze potrzebuję dwóch. Wiesz, jak się robi żelazo?
No koniec cały czas.
Czy nie wiesz, jak się robi żelazo?
Jak spojrzę w receptury, w sensie coś tam ostatnio mówiłeś.
No tak, bo to jest tak. Dirta zmieniamy w kobla.
Nie pamiętam.
Kobla w połączeniu z dirtem, jeszcze raz, zmieniam w gravel.
No.
A gravel mogę przetopić, żeby mieć samorodki, to się nazywają? Iron Nugget. Takie nuggetsy, kawałki.
A, no wiem.
Normalnie w tego normalnym Minecrafcie nie ma, od razu was uprzedzam.
Co ja wiem.
Wszyscy ci, co próbujecie powtarzać po nas, po mnie. Matko boska, tyle kopałem to drewno, a ono się tak pięknie pali. Jest jakiś inny sposób na zdobywanie węgla jak nie drewno?
Kurde. Właśnie tak spojrzałam tam, jak sobie przetapiałam tego kobla, że drewno się skończyło.
O wow. Zgadnij co.
Co?
Jest już 21 minuta nagrania.
Nie wiem. A my jeszcze nic nie zrobiliśmy.
Dokładnie. To co, nagrywamy drugi odcinek?
A nie, nie wiem. Nie wiem.
Dobra, słuchajcie, w takim razie ja wam dziękuję bardzo serdecznie. Może jeszcze w tym tygodniu, może w następnym tygodniu będzie kolejny odcinek dokładnie z tego momentu. Trzymajcie się na razie, dzięki, cześć, cześć!